Hej, mam na imię Marlena i pewnie część z Was już mnie kojarzy ze względu na to, że w sieci pojawił się mój blog dotyczący przygotowań do wyjazdu au pair do Stanów Zjednoczonych. Blog blogiem, wideoblog wideoblogiem. Nigdy nie sądziłam, że będę gadać do kamery i nakręcę jakiś filmik, natomiast otrzymałam ostatnio sporo maili i zapytań odnośnie tego programu, ogólnie na czym on polega, co to jest za program, dla kogo jest przeznaczony, także zamiast pisać jakiś, nie wiem, mega wyczerpujący post, to postanowiłam pogadać trochę do tej <laughs> kamery i nagrać się i odpowiedzieć na podstawowe pytania. Zdarzyło się, że program Au Pair był mylony z innymi programami, dlatego też chciałam rozwiać wszystkie wątpliwości. Wiem, że już sporo takich filmików jest w sieci, jednak ja poczuwam się do jakiegoś takiego obowiązku nagrania tego filmiku, który jest przeznaczony przede wszystkim do tych osób, które do mnie właśnie pisały, które bezpośrednio do mnie pisały. Naprawdę nie sądziłam, że jest jeszcze możliwość nieznania tego programu, aczkolwiek jest to jak najbardziej zrozumiałe, szczególnie że osoby, które do mnie pisały, są to osoby młode, które dopiero myślą o wyjeździe i które nie do końca wiedzą, na czym to polega. No okej, więc zaczynamy. Znaczy generalnie jeszcze chciałabym tylko powiedzieć, że jest to mój pierwszy filmik. Nie zwykłam nagrywać czegoś takiego, więc jeżeli będę gadać głupoty, to wybaczcie. <laughs> Jeżeli też, nie wiem, powiem coś źle albo wprowadzę Was w błąd, aczkolwiek myślę, że coś takiego się nie zdarzy, to też jak najbardziej wszystkie opinie i sugestie są mile widziane. Ok, więc przechodzimy do sedna. Program Au Pair jest to program, który polega na tym, że młoda osoba w przypadku Stanów Zjednoczonych może mieć maksymalnie 27 lat, wyjeżdża do Stanów Zjednoczonych, zamieszkuje tam z wybraną rodziną i opiekuje się ich dziećmi. Praca operki to jest praca maksymalnie 45 godzin tygodniowo. Natomiast są rodziny, które nie potrzebują aż tylu godzin, szczególnie są to rodziny, które mają dzieci w wieku szkolnym, gdzie zazwyczaj amerykańskie dzieci spędzają w szkole, nie wiem, od godziny 8 do godziny 15 czy 16. Także zależy to przede wszystkim od wieku dzieci i od takiego jakby rozkładu dnia, który każda rodzina przygotowuje później danej operce. Co trzeba zrobić, żeby zgłosić się do tego programu?
Trzeba na pewno zgłosić się do jakiejś agencji. W Polsce jest kilka agencji zajmujących się tego typu wyjazdami. Ja już drugi raz korzystałam z agencji ProWork, która mieści się w Warszawie. Polecam jak najbardziej tę agencję. Jest tam bardzo <laughs> miła pani Ania Cebula, którą bardzo serdecznie pozdrawiam, która wkłada naprawdę dużo serca w to, żeby przygotować Wasze aplikacje i nie myślcie sobie, że to jest tak hop siup przygotować taką aplikację, bo nie, trzeba dużo, naprawdę trzeba włożyć w to dużo energii i dużo zaangażowania, żeby taką aplikację bardzo dobrze przygotować, żeby później została ona zaakceptowana przez stronę amerykańską. Jak również pozdrawiam drugą panią Anię. <laughs> Podlizałam się trochę, ale dobra. Okej, więc przechodzimy dalej. Po pierwsze, program au pair to jest zupełnie coś innego niż program Work and Travel albo coś takiego, bo zdarzało się, że dziewczyny, które do mnie pisały, w sumie to jedna osoba i bezpośrednio do niej kieruję tę odpowiedź. To są dwa różne programy. Program au pair to jest program, gdzie wyjeżdża się jedynie na, znaczy aż na 12 miesięcy, a program drugi, o którym wspomniałam, to jest program, program, gdzie wyjeżdża się na 3-4 miesiące. W sumie nie wiem dokładnie, bo nigdy nie wyjeżdżałam w ten sposób, nie orientowałam się. Natomiast, tak jak mówię, program au pair 12 miesięcy w Stanach Zjednoczonych plus 13 miesiąc dodatkowo na zwiedzanie. Okej, co zrobić, żeby przygotować dobrze aplikację, tak? O tym ja już wcześniej pisałam, natomiast wspomnę tylko o tym, że żeby w ogóle dostać się do tego programu, trzeba mieć referencje od osób niespokrewnionych, trzeba znać dobrze język angielski, czy w miarę dobrze komunikatywnie, to po prostu trzeba umieć się porozumieć w tym języku za granicą. I trzeba mieć, nie wiem, prawo jazdy, nie wiem, czy już o tym wspominałam, czyli jeszcze raz, język angielski, prawo jazdy, referencje opieki nad dziećmi. To są trzy podstawowe warunki, które trzeba spełnić, żeby móc w ogóle zgłosić się do tego programu. Kto się zgłasza i dla kogo jest ten program? Program jest przede wszystkim dla osób otwartych, dla osób, które nie boją się wyjazdu rocznego za granicę i dla osób odważnych przede wszystkim, tak? Bo jest to nie lada wyzwanie, szczególnie dla młodych osób po liceum, które dotychczas cały czas mieszkały ze swoją rodziną i są do tego przyzwyczajone. No co innego studenci, tak? No nie wiem, student, który jest przyzwyczajony przez parę lat mieszkać sam i widywać rodzinę raz na, nie wiem, półtora czy tam 2 miesiące, to jest zupełnie coś innego. Natomiast jak ja wyjeżdżałam pierwszy raz, to nie ukrywam, że no było trochę ciężko tutaj wszystkich zostawić, aczkolwiek jest to kwestia przyzwyczajenia. Nie mam za bardzo poukładane, co mam mówić po kolei, więc gadam, co mi przychodzi do głowy.
Aha, zmiana rodziny. <laughs> Też ktoś mnie o to pytał. Jeżeli okaże się, że na miejscu rodzina jest niefajna, że nie dogadujecie się, to oczywiście jest możliwość zmiany rodziny. Trzeba poinformować agencję polską i agencję amerykańską i wówczas jest tak zwany rematch, czyli trafia się znowu do tej tak zwanej puli rodzin, gdzie rodziny mają możliwość przyglądania i wybierania operek. Czyli no 2 tygodnie to jest tak naprawdę mało czasu, więc trzeba być wtedy otwartą osobą i czasami brać co jest, chyba że woli się jednak wrócić do Polski na własny koszt, bo wtedy trzeba wrócić na własny koszt. Aha, a propos kosztów. Nauka w koledżu. Każda operka oprócz pracy musi się uczyć. Nie mówię, że jest to, znaczy, że musi to być nauka języka angielskiego, natomiast trzeba zrobić kurs kredytowany. Żeby dostać bilet powrotny do Polski, trzeba wyrobić, no tu może wprowadzę w błąd, 7, 8, 6, nie wiem, między 6 a 8 kredytów takiego kursu. Zazwyczaj dziewczyny biorą kursy językowe, natomiast tak jak mówię, no zdarzało się, że dziewczyny brały też inne kursy, nie wiem, kurs dekorowania tortów, jak zrobiła moja koleżanka, czy zupełnie coś innego. Jak to się przedkłada na godziny? Ja powiem na swoim przykładzie. W 2009 roku, jak byłam operką, uczęszczałam na kurs języka angielskiego i miałam chyba 8 kredytów, aczkolwiek nie jestem pewna do końca. Ja uczęszczałam na zajęcia 4 razy w tygodniu po dwie godziny, półtorej albo 2 godziny, przez chyba 4 czy tam 5 miesięcy nawet. Mniej więcej tak to wyglądało. Trzeba też uważać na cenę kursów i chyba najpierw się tym zainteresować, a dopiero później płacić, a nie zrobić tak, jak zrobiłam to ja. Czyli dostałam rachunek już po tym, jak zapisałam się na kurs na 1800 dolarów, gdzie złapałam się za głowę, bo rodziny płacą tylko i wyłącznie 500 dolarów. Natomiast zgłosiłam się wtedy do specjalnego, znaczy do specjalnej pani, która zajmowała się tak zwanymi international students i dostałam aż 50% zniżki, czyli w zasadzie wyniosło mnie to 900 dolarów, więc no, wyszłam jak za błotki na mydle tak naprawdę, bo 400 dolców musiałam dopłacić ze swojej kieszeni. Także radzę zainteresować się tym wcześniej, co ile kosztuje. To jest chyba wszystko, co chciałam powiedzieć. Znaczy, generalnie tak, polecam te wyjazdy. Polecałam, polecam i będę polecać. Naprawdę wyjazd do Stanów to nie można sobie od tak wyjechać, a te programy au pair są bardzo często spełnieniem marzeń, bo kto nie marzy o tym, żeby zobaczyć Las Vegas, Nowy Jork czy Wielki Kanion w Colorado.
No i w zasadzie to chyba wszystko, co chciałam powiedzieć. W Arizonie. Przepraszam, chyba w Arizonie Wielki Kanion. Dobra, to jeżeli macie jakieś sugestie, nie wiem, jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, wątpliwości, jeżeli ktoś chciałby mnie poprawić w tym, co tutaj powiedziałam, to jak najbardziej informujcie mnie o tym. Może to moje nagranie było takie troszeczkę chaotyczne, natomiast mam nadzieję, że w przyszłości będzie lepiej. O ile będzie jeszcze jakieś nagrania, a to zobaczymy. No okej, to w takim razie pozdrawiam, cześć.